Laura? Już buziot.
Się boi.
Ja też.
No, chodźmy do cienia.
Siema kochani, witam się z wami. Pierwszy dzień na wakacjach.
A!
Tu Laurka. Ale yy, nie pytajcie, lecieliśmy o piątej rano, więc od pierwszej jesteśmy na nogach. Ja się trochę zdrzemnęłam, ale Laurkę dopadła choroba lokomocyjna i w samolocie, i w samochodzie. Jesteśmy zmęczeni na maksa. Powiem wam, że już nerwy weszły, nawet na początku, ale na szczęście wszystko dobrze się skończyło i jesteśmy już na leżaczkach, jest pięknie. Co prawda i...
Ale słoneczko świeci.
No to dobrze. Ona jest mega zmęczona, wszyscy są zmęczeni, ale wiecie, paradise nas trzyma, że jesteśmy na wakacjach. Yy... Ogólnie hotel spoko na pierwsze wrażenie, wiadomo, no jak to wiecie.
My się skłócimy z moim bratem, że ja chcę być na górze, bo jest piętrowe łóżko.
Aha, no mają piętrowe łóżko, jest wojna, kto, to kto ma spać na górze, kto na dole, więc zadecydowałam.
A my ustaliliśmy tak, że pierwsze ja, potem mój brat.
To ja zadecydowałam, bo wy nie chcieliście się z tym zgodzić.
No właśnie.
Yy, ale pokoje już takie, wiecie, łazienka spoko, ale no, wiecie, ale jak na Tunezję, spoko hotel, podoba mi się, taka wioska. Yy, na pewno nagram wam w następnych vlogach, yy, yy, jak to tu wszystko wygląda. Myślę, że jutro się jeszcze tak zapoznamy z hotelem, a yy, myślę, że następnego dnia wam jakoś coś nagram, bo jutro ma być full słońce, a potem ma nie być pogody. To znaczy, to znaczy ma być pogoda, ale ma nie być słońca.
Ale to słońce to jest masakra. Więc chyba dobrze, bo może coś pozwiedzamy w te dni dwa, w którym ma być ciepło, bardzo ciepło, ale ma być zachmurzenie. Chociaż myślę, że to przejdzie i to słoneczko nam y, przyświeci. Plaża jest cudowna, szeroka, ogromna. My jesteśmy pierwszy raz w Tunezji, więc, y, ale dobre, powiem Wam, że dobre wrażenie, fajnie. Super, podoba mi się. Nawet y, dowiedziałam się, że jest bezpieczny special ice, także że y, myślę, że bezpiecznie. Zobaczymy, mamy probiotyki, mamy wszystko, no ale dzisiaj tak delikatnie, nie? Bo zmęczeni bardzo, zmęczeni bardzo. Ja nawet nie mam siły już gadać. Zjedliśmy coś, dostaliśmy pokój i leżymy tu sobie. Chłopcy poszli na jakieś zjeżdżalnie. Laura to się... Laura, ty mi nie śpij na tym słońcu.
Hmm. Dobra.
Nie ma opcji takiej.
Ja tylko zamykam oczy.
Yy, mogę ci tu dać leżak do cienia. Chcesz?
Nie.
To chodź tu do cienia.
Nie, ja tylko zamykam oczy.
No, no, zamykasz oczy i będziesz spała. Ja też, ja już tak gadam, powiem wam, że poszłabym spać najchętniej. Ale cieszymy się dniem, cieszymy się tym, że właśnie tak wcześnie przylecieliśmy tu, bo mieliśmy dopiero mieć lot o czternastej, a mieliśmy o piątej, więc spoko. Leżymy, chillujemy, odpoczywamy. Ale mam nadzieję, że mm, zobaczymy to miasto fresków. Djerba Hut, czy coś takiego to się nazywa, może się mylę, coś takiego i chcielibyśmy na tą fermę krokodyli pojechać, a tak to nie wiem. Przyjechaliśmy tu dla takiego relaksu. Mam nadzieję, że wakacje jeszcze nam czeka, nas jedne czekają wakacje i może coś później. No, ale to wszystko się okaże. Ale jest cudownie. Nagram wam ten hotel, bo mi się bardzo kompleks podoba. Nawet żeśmy spotkali kameleona, ledwo tylko weszliśmy i był taki śliczny, malutki kameleon na kompleksie.
A mama ugryzł.
I to nie był, ale to bym <laughs> chciał mnie ugryźć. Ale to wzięliśmy go, wziął go mąż tylko dlatego do rąk i synowi, że chodził po chodniku i wózki jeździły. I baliśmy się, że ktoś go po prostu przejedzie, nie? Jadąc, to ktoś przejedzie po tym kameleonie. I daliśmy go bezpiecznie na trawie. Trawę, chociaż się przestraszyłam. Kamelo- jaszczurki nie gryzą, Laurka, wiesz? Ogólnie. Ale to jaki ma chill out.
Co?
Jaki masz chill out. No. No także relaks dzisiaj. I zobaczymy. Myślę, że to będą takie szoty krótkie z wakacji. I zobaczymy, jak to pójdzie.
Było tam kiedyś, to było zimno, ale...
No, może jutro coś więcej nagram, a to dogram do tego, co nagrywałam do tej pory.
Laura, idziesz tutaj, dobra?
Mm. Nie. Ja nie zasypiam, tylko sobie zamknę oczy.
Wow, ale szyna. Konkretna.
Tu?
Konkretna szynka.
A tu jest ten wewnętrzny basen, to jest w środku?
Mama, no nie wytrzyma.
Otwieraj to się.
Oto łóżko jest kłótnia tego osobnika i tej osobniczki. O, to jest samiec alfa tej rodziny.
Only fans.
Dobra, only na to na OnlyFans.
Mama, patrz.
Co ty mi zrobiłeś? To jest moja czapka. Jak robota to... Ja, jak robota to robota, a jak sobota to tylko do Lidla. Do Lidla, czekajcie, bo widzę, że mam zamazane. O, jestem taka zmęczona, powiem wam, ale jestem taka zmęczona. Jestem w pokoju i pokażę wam od razu, od razu wam pokażę house, e, room tour, czy jak się to tam nazywa. Wyglądam jak zmęczona życiem, ale jestem tak zmęczona. Jestem od... Cały dzień byłam na nogach, spałam może dwie godziny, jestem od pierwszej na nogach. Ale żyjemy chwilą. Zaraz wam pokazuję pokój, póki on wygląda jak wygląda. Tunezja. Pierwszy raz wchodzę, sorry. <laughs> Jestem w stroju kąpielowym, jestem na wakacjach, nie mam się czego wstydzić. Mamy toaleta z okienkiem, elegancko, łazienkę, niczego tu nie brakuje, wszystko pięknie. I prysznic, tu proszę bardzo, z deszczownicą. Przetestujemy dopiero. Jak wchodzicie do pokoju, macie szafę, taki pion na herbatkę, jakby ktoś był odważny pić herbatkę z wody. No i lodóweczkę, tam są napoje też. No i wiecie, jesteśmy na wakacjach, dopiero przylecieliśmy, więc odpuściliśmy sobie rozpakowywanie. No ale tak wygląda nasz pokój. Mm, kolory nie moje, bo nie lubię ciemnego drewna, ale jest ok. Jest balkonik, wszystko. I mamy blisko basenu. Tak to wygląda. Widzicie, tu macie kryty basen też. Tak to wygląda. Ja wam będę tak, stwierdziłam, że takie szoty robić. Hotel to jest Fiesta Beach Club. Mm, teraz już mogę wam powiedzieć, jest na Dżerbie. Powiem wam, że słyszałam różne opinie, zwłaszcza te negatywne, że jeżeli chodzi o Dżerbę, to że yy, brudno. Powiem wam, że ja byłam w Palermo na Dzień Kobiet, o czym wiecie i uwierzcie mi, Wiadomo, nie jest to to samo, ale też nie jest czysto, a to Europa. Więc tu naprawdę nie jest źle. Idę na basen, bo mamy naprawdę blisko. Kiedy mój oleander będzie taki? Jeszcze, jeszcze. Patrzcie, jak walczy.
Ja muszę od nowa chleba.
Ale jest płuco. Byk.
Ser.
Laura. Do góry. Nie rób tak, Laura. Laura, odwróć się do mnie. Jeden, drugi. Możesz zrobić test. Lejsa.
Mama pokaże.
Tak wygląda teren hotelu. Jeszcze wam pokażę. Moja Laura trochę zmęczona.
Nie, ja zmęczona. Ja. Ona założyć mi strój kąpielowy.
Macie piłę, grajcie. Założę.
A nie.
Dawaj.